Cześć, z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii od pierwszego do pięćdziesiątego levela Facc. W tym odcinku pokażę wam, jak na szybko wyjść z Dawnportu, no i przy okazji opowiem wam ogólnie o tej serii. Dobra, początek standardowy, przechodzimy przez wszystkie bramki, to już sobie rzucę strzały, żeby mi kapa nie marnowały. Trzeba uzyskać po prostu maksymalną liczbę potionów, jaka nam się przyda do hunta. Tutaj tarczę radzę wyrzucić mniej więcej gdzieś tu, bo końcowa bramka, z jakiej wyjdę, to będzie dla Sorka, nim się tutaj zdecydowanie najszybciej expi. A on dostaje tu książeczkę, która ma trochę za mało defa moim zdaniem. No wiadomo, defensywa podstawą. Mm, przerzucę sobie już dalej właściwie. Jesteśmy Sorkiem, nakładamy sobie. Tutaj macie zapisane te zaklęcia, które są przypisane do waszej profesji. Ja sobie już je wpisałem trochę wcześniej. Tutaj możecie zobaczyć Exora Infir, Exora Infir Fix, no i oczywiście dwa potionki, Mana i Heart. Dobra, może żeby nie biegać jak taki typowy bobek, zmienimy sobie outfit. Tutaj wezmę sobie tego, którego mam dzięki wam w sumie, bo to było za tę rejestrację z linków i jak ktoś zakupił coś tam w shopie, cokolwiek chyba, albo nie wiem, może to akurat musiał być pac, nie pamiętam dokładnie, ale dzięki temu dostałem ten fajny outfitik i oczywiście z niego tutaj skorzystam. Szkoda, że nie mam drugiego addonu, bo wtedy to moim zdaniem w ogóle jest jeden z najlepszych outfitów w całej grze, ale na to nic nie poradzę. Dobra, postaram się na szybko udać od razu na Minotaury, bo na nich X będzie leciał zdecydowanie najszybciej. Tylko że do tego będziemy potrzebowali łopaty i albo tutaj zdobędziemy, o ile w ogóle leci z tych mobków, albo uzbieramy po prostu na szybko dziesięć G P, to jest bardziej prawdopodobne. I ją kupimy od ziomeczka, który jest niedaleko w sumie nas. Dobra, już z tego trolla powinny polecieć te dwa giepeczki, zobaczymy. Są idealnie wyliczone, ale co tam będziemy jeszcze, ubijemy sobie te dwa e, moby. Co do postaci, Nick Saros Magexus, oczywiście Saros musi być, wiadomo. E, no właśnie, mana. Jeszcze zapomniałem, że trzeba jeść. Dobra, dobra. Mm, utworzono postać na Candy, ze względu na to, że to jest serwer na P V P i nie będę tutaj żadnych e, problemów, że e, no, przeszkadzania w jakimś e, nagrywania, w nagrywaniu tych odcinków. Mm, nie bójcie się, nie będę przerzucał żadnych itemów. Wszystkie jakieś tam questy, jakie wykonam na zarobek i tak dalej, będą pokazane na odcinkach i później z tego hajsu będę pokazywał, jak kupuję przedmioty, żebyście mieli pewność, że na pewno sobie nic tam nie przerzuciłem. Bo wiadomo, ma to być seria dla graczy początkujących, którzy nie mają żadnego tam wsparcia. No i po prostu chcą jakoś bić ten chociaż pięćdziesiąty level. pięćdziesiąty wybrałem, no bo setny to <laughs> chyba lekka przesada. A cóż, zobaczymy, jak będzie szło.
Ehm, poza tym ja wspominam, że ja gdzieś kupowałem mojego pierwszego właśnie paka, jak nie wiem, gdzieś pięćdziesiąty level, bo najpierw sobie potestowałem tą Tibię, a więc możecie uznać też, że to będzie takie, że jak wbijecie pięćdziesiąty, to możecie już pomyśleć, czy kupić paca. Chociaż oczywiście możecie sobie kupić już na samym starcie, to nie problem. I to zdecydowanie ułatwi wam expienie. Dobra, tutaj z tego co pamiętam trzeba będzie gdzieś zejść na lewo i od razu pójść do góry. Może sobie walnę ten pasek expa nieco tutaj wyżej, to mamy ile nam procent expa, jak widać na niskich poziomach jest to bardzo wysokie, im wyższy będzie mniej, tym mniej będziemy dostawać. O, dobra, w sumie po drodze czemu by tego nie ubić. Już trochę biją te mobki. Ajajaj. Może podejdę tutaj, żeby mnie maksymalnie trzy waliły. I jak już trochę mniej ich będzie, to przerzucę się, podejdę po prostu wyżej. Leczyć się będę raczej health potionkami, żeby nie marnować manasów, bo jednak tutaj ciągle nam na e, skille schodzą. No i mam nadzieję, że wystarczą nam do tego ósmego poziomu. A jak nie, to trochę wiadomo, będzie lipa. Będziemy musieli tylko na jedzeniu latać. Na szczęście ratuje nas też to, że po prostu jak wbijamy poziom, no to też yy, regenerują się całe H P i mana. No i w sumie może nawet tutaj mi się dobić tego trolla. To mi możliwe, że da poziom. Kurde, jeszcze tego uwalimy. <laughs> Może się nie wyłożę. Ostatecznie jedną tam X-Rain Field zarzucę. O, i widzicie, mamy full H P. Dobra, tutaj już sobie przeskoczę. Może rzeczywiście pora się bardziej poruszać, żeby pójść szybciej na te minotaury. Tak, to już kojarzę tą dróżkę. Tutaj sobie wskoczymy wyżej, tylko dobijemy do salamandrę. A jak już zawsze się przydaje. Dobra, może kilka słów ogólnie o serii. No oprócz tego, że już tam wspomniałem, że oczywiście nie będę tutaj przerzucał żadnych przedmiotów. Druga sprawa to to, co będę pokazywał. Będę pokazywał z pewnością jakieś ważniejsze misje, jak to już mówiłem, na hajs, żeby tam nie było, że mam go znikąd. Ehm, Także zakup przedmiotów, wiadomo, bo to jest dość istotne. A co do leveli, tutaj myślę, że po prostu będą cięcia, no bo wiadomo, teraz to luz zabije jednego mobka, to nie wiadomo ile procentów nam tutaj wlatuje. Tutaj łopatą rozkopiemy i są już nasze minusy. Na początek może się nie będę ruszał, bo uzbieram ich jeszcze więcej. Trzy to jeszcze da się przeżyć. Szkoda, że już nam na tarcze jakby się przebijają, ale jakoś damy radę. No, trzeba będzie już po nas trochę healthów sobie poużywać. Dobra, wracając do opisu serii. Mm. Będę przycinał prawdopodobnie to, jak ekspię na różnych ekspowiskach, żeby po prostu te odcinki się nie wydłużały, bo później to by było po prostu, nie wiem, jeden odcinek, no już mówię tam czterdziesty któryś poziom, to byłby po prostu jeden poziom. Oczywiście nie mówię, że chcę to skrócić jakoś tak, że o, już mamy armor. Kurde, to jest głupie, że nie można tak od razu założyć, ale tu kapa nie mamy, zjem to.
I znowu się wybiłem z rytmu. Mm, po prostu nie będę jakoś specjalnie skrócał tej serii, ale też nie chcę, żeby to było nie wiadomo ile odcinków. Wiadomo, później po prostu jak ta się skończy, wystartujemy z czymś innym, albo po prostu polecimy do trochę wyższego levelu, zobaczymy, jak to będzie szło, bo no później już mamy, wiadomo, rundki masowe, można zdziałać trochę więcej, no ale niestety ten bonus expa się też kończy, a więc na facu po prostu będzie to powolutku lecieć. I mamy shielda, to jest genialne expowisko, od razu sobie takie itemki załatwimy piękne. Tutaj sobie to zjem, wyrzucę buteleczki i powinno starczyć, powinno starczyć, starczyło. Dobra, jak <laughs> wspominam to chyba zawsze, tarcza podstawą defensywy to jest najważniejszy przedmiot. I w sumie skoro już ją mam, tutaj nam już nie będą tak wybijać te minotaury, jak widzicie, ten nam tutaj dwa, jeden wali hity. No zresztą ta zbrojka też nam trochę daje, wiadomo. Jak już wybiję te dwa, to będę mógł powoli zacząć sobie biegać, jakoś żeby nie zbierać za dużo tych mobków, ważne. Jakoś mam nadzieję, że to się uda. Co dalej chciałem powiedzieć odnośnie serii? Początkowo miało być na P A C, to była propozycja od jednego z was, żeby nagrać taką serię tam od pierwszego w ogóle do setnego. Ehm, tylko że ja nie mam konta premium, wiadomo, mogłem sobie kupić, bo hajs mam na Knightcie. Po prostu stwierdziłem, że to sobie zrobię przerwę od Tibii, bo ogólnie, no wiadomo, mało czasu na grę jest. Trochę szkoda, no wiadomo, że mam na kilka tych paców, nawet no, trochę więcej, ale to już dobiję go, żeby mana mi uleczyło. Ehm, ale po prostu no szkoda, to jest jednak sporo tych C C, teraz podrożały te Tibia coiny, na każdy to tam z trzysta coś trzeba zapłacić, to jest naprawdę e, masa. E, I stwierdziłem, że jeśli już będę robił tę serię na P A C, to będzie to, gdy będzie jakoś więcej wolnego, może niekoniecznie święta, chociaż kto wie, może ferie zimowe, e, to się zobaczy, no i też zobaczymy, jak ta w ogóle seria się przyjmie. No jak będę patrzeć, są do siebie podobne i jak ta się nie spodoba, no to po co miałbym nagrywać w ogóle z drugiej. Odcinki z tej serii będą jako przerywniki, powiedzmy, do tych serii, które miały być nakręcane tym układem. Czyli teraz to będą tibijskie ciekawostki. Uznajmy, dodam jeden odcinek, zobaczę, że tam podbiliście ładnie łapeczki i przydałby się jeden na szybko kolejny, ale stwierdzę, że kurde, mało czasu. No to po prostu postaram się wam nagrać z tej serii i będą szły albo na zmianę, albo to nie wiem, no dwa razy tibijskie ciekawostki i raz to. Raczej z tej nie będzie więcej, chociaż zobaczymy, czy wam się ogólnie to mm, spodoba. Tutaj jak patrzę na te levele, <laughs> to nie powiem, że lecą wolno, tak wolno to na moim knajcie lecą. Ale już tak myślę, że na siódmym zrobimy pierwsze cięcie, bo jednak od siódmego to do ósmego jest zdecydowanie najwięcej expa, bo trzeba dobić tam cztery tysiące dwieście. Teraz możecie zobaczyć, że ja mam szósty poziom, piąty, sorki, i mam tysiąc. O, Chain Armor, no właśnie. Mm, cóż, nakładamy.
To jeszcze wyrzucę. Hmm. O, teraz będzie dobrze. Jest już lepsza zbrojka, lecimy dalej. Te runki w sumie można używać, jak nie ma. Obawiamy się, że many nam nie starczy do końca i w sumie chyba zacznę to robić, bo z pewnością kap się jeszcze przyda. Jak poleci jakiś lepszy przedmiot, a ja nie będę miał jak go podnieść, więc może też sobie odpalę. One są chyba te hity z tego słabszego Dory są identyczne jak z tego zaklęcia, tylko że M-level nam nie leci, no ale przynajmniej mikstury sobie oszczędzamy. Z tej jeszcze walniemy z ziemi. No, zużyję już wszystkie. Tam już się nam coś respi, to poczekamy jeszcze na tego. Znowu Plate Shield. Chodziło tutaj tym albo ją farta, albo na serio lecą tak często i to w sumie dobrze, bo bez tego shielda to byśmy tutaj ładne hity łapali i potionki by nam szybko po prostu schodziły. Kurde, jak ciągle patrzę na ten outfit, to żałuję, że się nie udało dobić do tego wszystkiego, tylko że to pamiętam, że to było podstawowe to w ogóle jak jedno konto z pasem uznajemy. Ten mój addon to jest chyba za cztery, a drugi to jest aż za dziesięć, masakra. No to już chyba manę będą się poleczyć. W sumie dwa stoją obok siebie, walniemy tą runeczką. Ale po prostu tak mi się podoba ten outfit. Cóż, może kiedyś się uda, może jakoś powoli będziecie tam zakładać konto, kto wie. I kiedyś dobiję. I będę mógł sobie w nim latać. No to jest, swoją drogą to jest genialne, że można tego używać na facu i do tego na każdej postaci. Czyli tak naprawdę, jeśli bym potraktował to jako najlepszy outfit w grze, to już mam go załatwioną na każdą postać na tym koncie, co nie? A więc no to coś fajnego. No i właśnie dobrze, że w końcu mam tego faca, bo przynajmniej się dowiedziałem tego, że to jest na fac, wcześniej nie wiedziałem. Nie miałem pewności w ogóle ten outfit, no wcześniej go nie miałem. Wiadomo. Dobra, mamy następnego. Ym, co do naszego sorka. Będę oczywiście też pokazywał zakupy zaklęć, bo pamiętam, że też tam było coś w tym stylu, że jakie zaklęcie się opłaca kupować. Czy to jest raczej tutaj na facu i tak za wiele opcji nie mamy, ale będę pokazywał. Akurat Sork tutaj ma trochę większe pole do popisu niż Druid. Druid tam jak Frigo Hura sobie kiedyś zakupi, później Tera, no i trochę lipa. Tutaj będziemy mieli jeszcze te Grand Wisluxy, Wisluxy zwykłe. Możliwe, że będą jakieś tam hity mógł nimi rzucać w mobki. I to trochę przyspieszy mi expienie, chociaż i tak w sumie te zaklęcia raczej bez szału. Szczególnie, że to w ogóle linia prosta, trzeba będzie się ładnie ustawić. Kurde, ciągle mi to wyskakuje. Ajajaj.
Dobra, tutaj dobijemy szósty poziom i w sumie może tutaj już zrobię pierwsze jakieś cięcie, bo sporo tego pozostało. Mamy tysiąc pięćset, cztery tysiące dwieście, a jakby nie patrzeć, będę bił to samo. Dobra, zobaczymy się za chwilę. Tutaj już siódmy level, jeszcze zacny lodzik dla Minotaura. Swoją drogą, trochę po... nie wiem dokładnie, po ile te itemy chodzą na Dawnporcie. Na pewno to można sprzedać i wypadałoby coś zabrać ze sobą, jak będę już wychodził z tego ekspowiska, bo wiadomo, odrobinę pieniążków się zawsze przyda. Pamiętam na starym Rogardzie po ile to chodziło, ale czy tutaj jest tak samo, to nie wiem. Ale wydaje mi się, że dobrze by było jakiegoś sworda zabrać. To jeszcze sobie, no w sumie mogę już go zabrać ze sobą tutaj. E, te pieniądze na pewno nam się jakoś tutaj przydadzą, bo z pewnością no tarcza... Zobaczymy, najlepiej by było zakupić tą z Kurymów, ale może tam się uda jakoś za tanio kupić. No i tą zbrojkę od levela, bo ona jest leciutka bardzo, a teraz mamy... Nie no, będziemy mieli ten płaszcz, później zatrzymamy jeszcze na sześć arma, czy tam pięć leciutki, ale no to trochę mała defensywa, jakby nie patrzeć. Ogólnie to jest trochę dobijające, że Sorki Druid stają tak beznadziejne przedmioty defensywne. No wiadomo, że Knightowi bardziej się przyda, bo on bije z bliska, ale to jest chyba lekkie przegięcie. A i tutaj ten wasp. To jest bardzo tutaj niefajny mobek. No sobie tak go blokniemy. No niestety nas tutaj zatruwa. No i będziemy musieli potracić trochę P. Z tego co zauważyłem potów, kto wie, może nawet więcej niż starczy. I tutaj, żeby nie popełnić pewnego błędu. Ja początkowo używałem healthów, żeby zaoszczędzić manasy na expa i nadal to robię. I będę robił. Ale jak już będę wychodził z roka, no to z Dawnportu, to po prostu zużyję wszystkie manasy, bo tutaj oczywiście M-level nam ładnie wchodzi. No i niestety tam potionki znikną, a więc nie możemy sobie ich przerzucić na mina, a więc najlepiej wszystkich się tutaj od razu pozbyć i dobić tyle levela, ile się po prostu da. Jakby kogoś ciekawiło, czy będę robił runy na tej postaci. Eee, możliwe, ale to raczej te już na trzydziestym poziomie. No te wcześniejsze, te lepsze Adori, no, no wiadomo, będziemy więcej bili niż z tego Minflam, czy właściwie Infirvis, bo nie pamiętam, czy Infir, czy Minflam przypadkiem nie usunęli i zostawili tylko tego Wisa. Tak czy siak te zaklęcia oba i tak biją strasznie mało i chyba one, nie jestem pewien, ale chyba w ogóle nawet nie mają przelicznika od levela, tylko, tylko i wyłącznie od levela. To jest trochę słabe, no ale w sumie tutaj królami Magic Levela nie będziemy, bo jak mówiłem, z runami tutaj nie będę szalał. Po prostu jak będzie jakaś chwil, chwila wolna, sobie wezmę, po prostu się najem, kurde, i ustawię tą postać. No co jakiś czas wiadomo, zaklęcie robienia runki, na przykład G F B będziemy robić.
To się nam później przydadzą, wiadomo. Tutaj z tego co patrzę, ten exp to nam spada pod dwa procent, ten za level, zresztą zobaczymy jeszcze w przypadku następnego. Wiem, że na pewno na pięćdziesiątym to jest ostatni poziom, który nas tutaj wspomaga. I w sumie to jest jeden z powodów, dla którego chcę skończyć na tym levelu, bo już później będzie, nie będzie tego bonusu. Chociaż jakby nie patrzeć, z czterdziestego dziewiątego na pięćdziesiąty też jest bardzo mały. To mówiłem, spada. Ale poza tym setny już mówiłem, to jest za dużo, zdecydowanie za dużo. A pięćdziesiąty to akurat połowa, więc będzie spoko. No wiadomo, że ten pięćdziesiąty na facu to jest już taka trochę in-, inna bajka. Wiadomo, że na początku bijemy te trolle, orki, cyklopy, coś takiego, a już po pięćdziesiątym coś można kombinować, jakieś dragony, no wiadomo, to można nawet wcześniej, ale na pięćdziesiątym będzie zdecydowanie już wygodnie, będziemy mieli więcej H P, te sprawy. Jakieś dragony, korymy masowo, no nie wiem, damy radę raczej, troszkę hity będą małe z pewnością, bo nie wróżę sobie wysokiego Magic Levela, jak już wcześniej wspominałem. A i tutaj to jest chyba jedyny Minotaur, co... Jedyny Minotaur, są tylko dwa rodzaje. Ale to jest wkurzające, że ten ucieka. I jeden problem tutaj nasz. W sumie może da się to naprawić. O! Jagódki, kurde. Mięso by się przydało, ale dobra, no zjemy te jagódki i skoczymy na dół, bo od Minotaurów, jeśli leci mięso, to bardzo rzadko. No kurde, nie pamiętam, czy ja na początku jakieś zdobyłem, może na początku zdobyłem, ale teraz mi w ogóle nie chce lecieć, więc powoli będziemy przestawać się regenerować. A to będzie szkoda po prostu, no te waspy znowu. Chociaż one mają chyba niezły przelicznik. Może nawet Honeycomb, może polecieć skąd. To, to zwykły wasp, to nie jest jakaś tam inna wersja jak te Minotaury, to jest po prostu zwykły wasp, a więc kto wie. Swoją drogą tak zawsze myślałem o tym Dawnporcie, czy jest tu sens expić jakoś dłużej, bo są tu chyba jeszcze mocniejsze moby niż te Minotaury. Podobno są takie wersje mobów w ogóle normalne, silniejsze. Znaczy to chyba jest zwykły Minotaur. No i można tu siedzieć nawet do dwudziestego levela, tylko czy to się opłaca, to już inna bajka. No na pacu na pewno nie. Chyba że można by tu zakupić zaklęcia. Ym, no ale raczej nie, raczej nie. No na facu to wie, ale ja oczywiście sobie to już odpuszczę, bo tutaj nie będziemy tutaj jakichś dziwnych kombinacji robić. Tylko standardzik ósmy level wbiję i zwijam się na majna. Jako miasto raczej Thais to mamy masę ekspowisk. No wiadomo, że niektóre mogą być pozajmowane, albo jakiś tam bot może latać. No ale wybór jest duży. Powiem wam tak, ciekawiło mnie te Venor, bo tam dawali sporo tych ekspowisk na low leveli. Ja tego nie miałem okazji potestować, tam po prostu <laughs> wiadomo, wyższy level miałem. Tylko że z tego co się orientuję, tam zawsze jakiś chyba bot latał czy coś takiego. A więc myślałem, że sobie odpuszczę. Poza tym no jeszcze pozostałe ekspowiska, jak nasze dobre, stare, dobre cyklopy, te sprawy.
No to jednak mamy nad Haisie, a więc nawet jeśli na Venor byśmy sobie fajnie na początku polatali, może byśmy nawet na Elfortress skoczyli, no to może jednak lepiej Thais. Poza tym i tak mamy ten transport konny. Jak te konie nie uciekną ze stajni, to można tego użyć. I w sumie jak będę chciał wam pokazać wam tą fortecę elfów, to nie będzie problem. No z buta wiadomo też można, ale tak będzie szybciej. A, coś ciekawego. Ile itemów posypało, szkoda, że i tak tego nie wezmę. Kap nam się tutaj kończy, coś tak na w sumie na nic go nie potrzebuję, na golda potrzebuję, no właśnie. Możesz tą pochodnię sobie zapalę, bo prawdopodobnie to będzie następny item, jaki wyrzucę, a więc już może zacznę ją trochę zużywać. A jeszcze osiemset expa, no trochę mniej właściwie. Dobra, chyba zrobimy następne cięcie i już będzie jak będę miał ósmy poziom. Ósmy level nadchodzi, nabijemy to na legendarnym Poison Spiderze. Akurat jednego spotkałem, a więc szkoda by było nie skorzystać z tej, a tym razem o, nie uciekaj. Nas nie zatruję, bo nie jest, nie jest taki szybki jak Wasp. Congratulations! O, dobra, dziękuję bardzo. Możemy opuścić Dawnport. Tutaj jeszcze udało mi się zrobić Mace. Słynne mace. <laughs> Tak się kiedyś zawsze mówiło na starym Rookgaardzie. To było kiedyś broń. szesnaście ataków. Tak naprawdę było lepszy niż Karni Słoty. Ktoś chciał szybciej expić. Poza tym na początku waliliśmy z kluba, a więc już w ogóle mieliśmy przygotowany skill, wiadomo. Yy, katana miałem tyle samo, ale komu się chciało robić katana quest. Aj, blok. Przeciśniemy się, przeciśniemy się. Jeszcze raz. O, dobrze. A, jeszcze troll mnie chce bloknąć. Ale komu się chciało robić questa, jak ktoś chciał na szybko wyjść z Rookgaardu, to po prostu brał, o, taki ziomeczek, naszą słynną maczugę i po prostu z nią latał. Zobaczymy, po ile ona tutaj chodzi. Mam nadzieję, że znajdę tego N P C, co to w ogóle skupuję, bo tutaj wiem, że jest ich dość sporo. Nie chce mi się każdego sprawdzać. Zgaduję, że to będzie tutaj prawo góra. Zobaczymy, czy mi się uda. Hmm, tylko nie wiem, czy ktoś w ogóle butelki tutaj skupuje. To też w sumie mógłbym sprawdzić. W Magic, Magic Shopie, no właśnie. Jest trzydzieści G P, jak tam było na Rookgaardzie. I tutaj kto może kupować te mikstury? Może ten ziomeczek. Kupujesz butelki? Bałem się, że nie, ale nadzieja umiera ostatnia. Halo. Dziękuję, dziękuję. Mogę brać jeszcze jednego słowa. Bogatszy, prawdopodobnie dwadzieścia pięć golda. Hmm. Dobra, zgaduję, że musimy z nią pogadać. Hi. Vocation, dobra, vocation.
When you are ready. I'm ready. O co chodzi? Że choosing. Distance. Idziemy z sorkiem. Magic, magic. Oczywiście. Ja mogłem napisać po prostu sorcerer, ale... No dobra, już napiszemy, jak ona tam chce. Jak już zaczęliśmy kombinować. Sorcerer for power for casters of magic, coś tam, coś tam jest. Oczywiście z kapsulokiem musi być, bo to nie zaliczy. I teraz jesteśmy sorkiem? Jesteśmy sorkiem. Super. Która to, które to było przejście? To nie to. To to. Tak? No to, w sumie to była inna bramka. Ciekawe, czy coś się zmieniło, jak napisaliśmy, że chcemy zostać sorkiem. Możliwe bardzo, żeby tutaj od razu ogarnąć się. I tak, no, mamy nasz płaszcz, sześć armor, to wymienimy z Chain Armorem, nasza wspaniała czapeczka, legi, buty. Eee, no dobra, weźmiemy tylko spellbooka. W sumie i tak bierzemy wszystko ze sobą. Weźmiemy jeszcze pik, może się przyda. I lecimy na lewo. Hmm, tutaj będzie nasz stateczek, którym popłyniemy. Tak jak Chain Arma z pewnością sam będzie chciał nas kupić. Za grube pieniądze. <laughs> Ajajaj, mam nadzieję, że coś nie trzeba będzie kurde. Ale jakby napisał hajs, no przypuścisz mnie od razu. Jest. Jest. Wiem, że polecasz Wenole, ale ja chcę hajs. Hajs. Jest. No, udało się. Aj, tak ciężko się dogadać. Wiedziałem, że będzie ciężko, no kurde, na tym statku zawsze mnie nie chce przypuścić. Taki ziomeczek, u, w teplingu. Ładnie, ładnie. Idziemy oczywiście do naszego depo, tutaj, a właściwie po co? No, pika schowamy, no. Um, tu, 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 tu. Może nam się kiedyś przyda. No, ten pergamin to coś, to od razu sprzedamy. Gdzie jest nasz pieniądz? Tutaj jest pieniądz. Ech, po co ja to w ogóle sprawdzam? Ale sprawdzimy, dobra. Spy Shield. Jest jedna za czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Kurde. Jest taka fajna tarcza, taka tania, taka dobra. Nie no, w sumie na nic nas nie stać. No moglibyśmy kupić hełm, ale no chcę mieć na tą tarczę. Dobra, sprzedamy to co... Mm, może najpierw depozytal, dobra.
Jeszcze mikstur nie ma. A, idźcie. Dobra, mm, pójdziemy do Sama, sprzedamy tej temki. Powiem wam, że aż teraz jak wyszedłem do tego majna, coś mi się zachciało ekspić, ale kurde, wstrzymam się do tego drugiego odcinka. A więc lecimy do Sama. Kurde, nawet bym te raty pobił, tylko żeby tego shielda kupić. Może wytrzyma ze mną do następnego odcinka. A może nawet tańszy się pojawi. Platy shielda od nas nie chciał, a to... Niemiły ziomek. Zabrakło nam jakieś sto coś golda. No niestety na to nic nie poradzimy. Musimy normalnie pójść na expa. Logujemy się standardowo w depo. Tutaj może podsumowanko. Hajsu to ile zbudowałem? dwieście osiemdziesiąt, tutaj no trzysta pięćdziesiąt mamy. Lina łopata, dwa plecaki, szósty magic level, yy, trzynasty shielding, ósmy level, tutaj jakoś fasku <laughs> nam nas za niewiele nie poszło. E, dobra. Dajcie znać, co sądzicie o serii, łapeczki, komentarze motywują do działania. Eee, w następnym odcinku też się postaramy porobić pierwsze normalne przedmioty. Mam nadzieję, że to w końcu coś będzie sensownego, bo jak widzę tego seta, to aż mnie nosi, żeby kurde iść na expa i coś szybciej zarobić. Ale dobra. Mam nadzieję, że się wam podobało. Nie wiem, ile odcinek właściwie trwa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z dalszymi. Następny to prawdopodobnie po tym to będzie Margonem, a później możliwe, że dwa Stevie. Czyli będą tibijskie ciekawostki i możliwe, że następna część tego. Dobra, trzymajcie się, cześć.